Owanie, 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 tu Boże, owanie, tu Boże, owanie, owanie, owanie,
Amelka tak układa karty.
owanie,
Też to lubię.
owanie,
Amelka, mogę potem robić zdjęcie?
owanie,
Widzisz?
owanie, razem, oja, oje, owa, razem, owa, razem, owa, razem. Owanie, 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 owanie,
Amelka, zapytaj się Zuzi, czy już.
baba.
Amelcia, zapytaj się Zuzi, czy już.
Zapytaj się Zuzi.
Już jedzenie. Oj, podaj. Jajka poda. Nie podaj. Jajka podaj. Nie podaj. Nie podaj, nie podaj.
Zapytaj się jej, czy już. Zapytaj się jej, czy długo jeszcze.
Dziękuję.
Zapytaj się Zuzi, czy długo jeszcze.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję też.
Powiedz, żeby się pośpieszyła.
Pepe Sia. Nie Pepe Sia.
Powiedz szybciej.
Nie Pepe Sia.
Zapytaj się, co ona układa, co robi.
Robisz. Gadam, gadam. Herbatki przynoszę. Proszę. Dziękuję.
Nie mogę z tym normalnie.
Już. Jedzenie. Jedzenie.
To napijcie się herbatki.
Siup, zrób coś, zdrówko i...
Siup, siup.
Zdrówko zróbcie.
Dobra herbatka?
Już.
Czekaj, pytaj.
Jedzenie.
Zapytaj się Zuzi, czy dobra herbatka.
Dobra, herbatka. Dobra. Dobra.
Ale nie próbowała nawet, Amelko. Ale nie spróbowała nawet.
Powiedz, niech się napije herbatki.
A piję herbatki? Poczekam. Nie tesuj. Fuim.
Co to powiedziała? Poczekaj, składam pudding.
Powiedz, nie stresuj mnie.
Nie tesuj. Nie. Nie.
O,
O, kapę.
To Zuzi daj trochę może Napić.
Piję. Mama, teraz.
A Rafał, co jest tam?
Ekstra.
A co wy teraz robicie? Amelcia, co ty robisz?
Nie tuszkie. Tuszkie tak. Nie, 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 nie. Kotam.
A co układasz?
Kotki.
A i dlaczego układasz kartki?
Bubugie kotam.
Tak?
Bubugie kotam.
A pokaż, ile masz kart.
2, 3, 1. 3, 2, 3, 1.
2, 3, 1.
A po co tak do góry?
Nie pół, nie wiem.
A co dostałaś?
Ja.
Co to jest?
Kotuaza.
Dobra czekolada?
Nie czekolada. Pić.
Co?
Pić. O! O! Fajne! Podaj to.
Amelko, pomóż Zuzi posprzątać karty. Bo ona sama nie da rady.
Butuwa.
Owocową?
Piciu. Butuwa to jaszka mucha. Nie. Tu.
Dasz mi troszkę czekolady?
Trzymaj.
Dasz mi... Pyszna. A Zuzia da mi troszkę czekolady?
Amelcia? A co robi Zuzia?
Amelko, pomóż Zuzi.
Podam.
A co robisz?
Podam.
A sprzątasz?
Papikiem.
Bałagan jest.
Bałagan jest.
Nie, nie, Zuzi. Nie.
Bałagan jest.
Ale to jest Zuzi.
Suzy, tutaj.
Zuzi to.
Zostaw, to moje.
Moje. Ja nie potrzebam.
A Zuzia, ile masz kart?
Dużo.
Dużo?
Tak.
A jakie kolory?
Niebieskie.
Same niebieskie?
Znowu. Taki znowu.
I powiedz czerwone też.
Znowu pik.
Znowu pryk. O jest.
To lepiej się nie chwal, Zuziu, tym.
Kafe. Flaco.
Co?
Flaco. Tak.
Co ty powiedziałeś do mnie?
Flaco.
A kto cię tego nauczył?
Mama, tata. Marcin, tuta.
Ej, odwal się ode mnie, co?
Ja nic nie mówiłam takiego.
Goń się.
Gosie.
Co ci Marcin powiedział?
Gosie.
Powiedz mu, że tak nie wolno mówić.
Nie wolno być.
No stuknij się w głowę, powiedz.
No, no, no. No, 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 no.
A widziałaś fru?
Fu.
A jak było tego Barneya? Ko? Ale głośno. A nie umiesz, dobra, to nie gadam z tobą. Nie, od początku.
Zuzia nie umie.
Jak to było? Ko? Wśród. Jak? Przy.
Zuzia nie umie.
To Amelka umie, Barneya, co nie?
Amelka też nie umie Barneya.
Amelka, jak jest Barney? Kocham. Umie Amelka nie.
O, zabiję.